Cześć dziupeczki! Mamy dzisiaj takie zadanko, pozdrowionka od was, lecimy z tematem. Jeżeli do licznika i do mianownika nieskracalnego, dobra, czyli mamy tak, x przez y, ułamka. Dodamy połowę jego licznika, czyli plus 1 druga x, ale do licznika i do mianownika, to otrzymamy 4 siódme, no dobra. A jeżeli do licznika i do mianownika dodamy 1, to otrzymamy 1 drugą. Dobra, i mnożymy wszędzie na krzyż, czyli będzie tak. 7 razy x plus 1 druga x to jest 1,5x, już napiszę. Równa się 4 razy y z 1 druga x. Aha, bardzo dobrze, Nician! Okej, 7 razy 1,5 to jest 10,5 x. A tu będzie 4 razy y jest 4y plus 1 druga x razy 4 to jest 2x. Przerzucamy na drugą stronę, czyli będziemy mieć 10,5 minus 2, to jest 8,5x. To się równa 4y. Czyli jak podzielimy na 4, albo może moment, moment. Jeszcze nie dzielmy. Na razie zostawmy tutaj tą sytuację. Zobaczmy, co nam się tu wykroi. Mnożymy tutaj na krzyż, czyli będzie 2x plus 2. Równa się po prostu y plus 1, bo cały mianownik ten razy tą 1. Czyli będziemy mieć tak, jedynkę przerzucę tutaj, to będzie 2x plus 1, bo 2 minus 1 po przerzuceniu to jest y. O, i teraz za y możemy podstawić tutaj tak, więc będziemy cisnąć dalej to, tylko że za y wstawimy sobie tę część, tu, którą wyliczyliśmy, czyli tu będzie razy, ależ bazgrą 2x plus 1. Dobra, czyli piszemy dalej, to z tego wynika, że 8,5x jest równy 8x plus 4. Przenosimy to, tu będzie pół x, bo 8,5 minus x, bo jak przeniesiemy, to będzie na minusie, równa się 4, no to x jest równy 8. Super, jak x jest równy 8, to teraz tu mamy przepis na y, to y będzie równy 2 razy 8, bo 2 razy x plus 1, a to jest równe 16 plus 1, czyli 17. Czyli mamy ten ułameczek, który wygląda, y jest na dole, czyli 8 16, 17. O, taki będzie ten ułameczek x przez y. W tym odcinku to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Koniecznie zasubskrybuj, aby być z każdym zadaniem na bieżąco. Co więcej, jeżeli filmik się podobał, Daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami na maturze, aby zdali maturę śpiewająco i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam Was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Co więcej, zachęcam Was do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam serdecznie za każdy komentarz, na każdy z chęcią Wam odpiszę, ale nie musicie koniecznie pisać o matematyce w komentarzu, musicie napisać w komentarzu cokolwiek. Ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze serdecznie Wam dziękuję. Pozdrawiam Was ciepło, widzimy się w kolejnym odcinku. Koniecznie tutaj udostępnijcie to na tablicy komuś, kto według Was uwali maturę w tym roku, albo podeślijcie mu link, albo go po prostu otagujcie pod linkiem, żeby po prostu może obejrzał i nauczył się czegoś, może jednak zda tą maturę. Dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz, widzimy się w kolejnym odcinku, zobaczcie poprzednie odcinki i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hejo!